Hej, przychodzę dzisiaj ze skończonymi, skończonymi produktami. Jest to W C kaczka Domestosa. <laughs> Słuchajcie, to jest ta, ten W C kaczka mm, o smaku, o smaku, kolorze i zapachu limonki. Ja się śmieję, bo jak dostałam paczkę akurat z tą W C kaczką, chyba dwie takie zamówiłam, to się śmiałam, że mam pierwszy produkt z Czechosłowacji, bo tak mi się wydaje, że to język czechosłowacki jakiś taki dziwny. W każdym razie okej jest. Troszkę śmierdzi, ale troszkę jak na Domestos to faktycznie bardzo mało śmierdzi chlorem, bo jedyny faktycznie produkt na rynku, który najbardziej jedzie chlorem, to Domestos. A ten, tak powiem Wam, tak nie, nie bardzo jak na, na, ten, na, na swój rodzaj. Kolor ma zielonkawy, ale nie trzeba, nie trzeba też pamiętać, żeby spłukać toaletę, bo nie zostawia zacieków. Bardzo czyści toaletę. Słuchajcie, naprawdę, no Domestos to jednak jest Mercedes wśród W C kaczek. Nie oszukujmy się, zostawiamy na pięć minut i spłukujemy i muszla w środku błyszczy. Naprawdę to jest błysk, no, no ten biel muszli jest piękna, biała, czysta, bez bakterii. No i tutaj ten Domestos z Czechosłowacji też yy, się śmieje, że z Czechosłowacji przecież już nie istnieje. Oczywiście, że tak, gra słów, tak, żeby ktoś nie powiedział, że nie wiem. Nie, no po prostu ten Domestos też yy, o zapachu, smaku i kolorze limonki sprawdza się wyśmienicie. No i teraz tutaj płyn do naczyń, Kli. Ja miałam trzy, chyba zielony, różowy i teraz ten żółty, rumiankowy. Jest ok, jest ok, bardzo długo go męczyłam, no bo on ma prawie, on ma litr, więc naprawdę długo, długo, długo. Nie mogłam go skończyć, jeszcze widzicie, na dole jeszcze jest, ale to tak było zamierzone, żeby pokazać Wam, jaki jest kolor tego rumianku. No żółty, tak jak wiadomo. Rumiankowo-cytrynowy, no to jaki ma być kolor. Delikatnie faktycznie pachnie cytrynką, delikatnie, ale w, ja jestem zadowolona, ponieważ domywa w letniej, w letniej wodzie patelnię tłustą po smażeniu jajek. Więc jestem zadowolona. Nie trzeba tego dużo, bo się pieni, nie mocno się pieni, ale faktycznie się pieni, nie, za, nie zostawia smug, domywa dobrze szklanki po, też po mleku, też nie zostawia takich mega smug, także ja jestem zadowolona z jednego i z drugiego produktu. Polecam Wam, wypróbujcie na swoich, tutaj na naczyniach, a tutaj na muszlach klozetowych, na pewno się u Was też sprawdzi. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.